Cześć! Witaj na kanale Tylko o Finansach. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, to proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, komentarza oraz o zasubskrybowanie tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A teraz zaczynamy. Platyna to metal szlachetny, który jest ceniony za swoją wysoką odporność na korozję oraz właściwości katalityczne. Używana jest szeroko w przemyśle motoryzacyjnym, jubilerstwie, a także w produkcji biżuterii i instrumentów medycznych. Ze względu na skomplikowany proces wydobycia, platyna jest jednym z droższych metali szlachetnych. Szafiry i rubiny to dwa odmiany korundu, cenione w jubilerstwie za swoje wyjątkowe barwy. Szafiry są często niebieskie, a rubiny czerwone, co nadaje im wysoką wartość wśród kamieni szlachetnych. Najcenniejsze są kamienie o intensywnym, naturalnym kolorze, zwłaszcza niebieskie szafiry i czerwone rubiny. Pallad to srebrzysto-biały metal szlachetny, który jest ceniony głównie za swoją wysoką reaktywność katalityczną. Największe zastosowanie znajduje w przemyśle motoryzacyjnym, gdzie jest stosowany w katalizatorach, a także w elektronice i medycynie. Jego ceny znacząco wzrosły z powodu rosnącego zapotrzebowania i ograniczonych zasobów. Złoto to rzadki i bardzo ceniony metal szlachetny, który od tysięcy lat jest wykorzystywany jako waluta, ozdoba i inwestycja. Jest ceniony za swoje właściwości fizyczne, w tym odporność na korozję i łatwość obróbki. Ze względu na swoje unikalne właściwości znajduje także zastosowanie w elektronice i medycynie. Trufle to gatunek grzybów o wyrazistym, ziemistym smaku, uznawany za jedną z najdroższych i najrzadszych delicji kulinarnych. Rośnie pod ziemią, a ich zbieranie wymaga wyszkolonych psów lub świń, co utrudnia ich pozyskiwanie. Najdroższym gatunkiem jest biała trufla, występująca głównie we Włoszech. Kokaina to naturalnie występujący alkaloid roślinny o silnym działaniu stymulującym. Produkowana jest głównie w Ameryce Południowej i jest nielegalna w większości krajów. Ze względu na swoją nielegalność i wysokie zapotrzebowanie, jej cena rynkowa na czarnym rynku jest bardzo wysoka. Kokaina jest wymieniana ze względu na wartość w przeliczeniu na gram, choć nie jest legalnym zasobem naturalnym. Rod to jeden z najrzadszych metali na świecie, który jest niezwykle cenny ze względu na swoje wyjątkowe właściwości chemiczne, takie jak odporność na korozję i wysoka refleksyjność. Wykorzystuje się go głównie w przemyśle motoryzacyjnym, do produkcji katalizatorów oraz w jubilerstwie.
Diamenty to niezwykle twarde i rzadkie kryształy węgla, cenione zarówno w jubilerstwie, jak i w przemyśle, dzięki swojej wyjątkowej twardości. Wartość diamentu jest zależna od jego jakości, w tym od koloru, czystości, szlifu i karatu. Najbardziej cenione są diamenty o intensywnych barwach, jak niebieski i różowy. Kalifornium 252 to syntetyczny pierwiastek promieniotwórczy, który nie występuje naturalnie. Jest wykorzystywany w licznych zastosowaniach przemysłowych, medycznych i badawczych, takich jak wykrywanie złóż ropy i gazu, terapia nowotworów oraz inicjowanie reakcji jądrowych. Jego produkcja jest skomplikowana, ponieważ wymaga intensywnej obróbki i czasu, a proces ten odbywa się tylko w kilku laboratoriach na świecie. Antymateria to substancja teoretycznie podobna do materii, ale składająca się z cząstek o przeciwnych ładunkach. W wyniku zetknięcia materii z antymaterią dochodzi do anihilacji, która uwalnia ogromną ilość energii. Dzięki temu antymateria jest jednym z najbardziej obiecujących źródeł energii w przyszłości, jednak jej produkcja jest ekstremalnie trudna. Na dzisiaj byłoby to już na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, komentarza oraz o pozostawienie subskrypcji na tym kanale, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. I teraz mogę Ci już życzyć bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A.B.S Factoring Polska.